Cześć, ja jestem REDZIK, a dzisiaj pozwólcie, że skrócę wam przebieg trzech, około sześciu nawet naszych godzin na Better Minecrafcie, czyli no w sumie na naszej serii kochanej. Było sześć około godzin, które były bardzo nudne i właśnie to było kopanie diamentów, a i także podróż na kordy podane przez P S Patryka, no bo tam spotkaliśmy to. Twoją, mam tą wieżę.
No po co ty to powiedziesz na głos? Jak on teraz tu przyjdzie?
Ale kto tu przyjdzie? Nie wiem, z kimś się nie lubimy. No już wam odpowiadam na to pytanie, bo jakby nie lubiliśmy się w tamtym czasie z Nerko, bo wkopał mi się na głowę i chciał mnie chyba zabić i za to mieliśmy z nim wrogie relacje, ale te relacje po czasie się poprawią. No ale no w sumie zrobiłem wtedy wtopę, że powiedziałem koordynaty chwilę przed tym, jak w sumie doszłem do tej wieży na głos i dlatego P S Patryk miał do mnie lekkie pretensje, za, za co mu się nie dziwię. Lecimy do filmu dalej. Ty masz go. Ja wróciłem do tego, wróciłem do piecyka. Ej no.
Pomóż tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, mam pół H P.
Tak, właśnie znaleźliśmy spawner, których w tych podziemiach jest bardzo dużo. Chociaż uwierzcie mi, właśnie P S Patryk się walił, chociaż uwierzcie mi, zrobimy z nim bardzo dobrą rzecz i to już będzie jeszcze w tym odcinku. W tym odcinku stanie się jeszcze bardzo dużo i to bardzo dużo, więc oglądajcie koniecznie do końca. Później postanowiłem wrócić po P... po Nikodema, chciałem powiedzieć P S Patryka, Nik- Nikodema, no bo go zostawiliśmy w sumie no bardzo blisko spawna, kordów spawnowych, a i także wrócił Uwuś na nasz piękny serwer, więc no mamy z powrotem naszego sojusznika. Chociaż czy to będzie dalej sojusznik, tego już, tego jeszcze nie wiemy. Postanowiliśmy powrócić z Uwusiem i z Nikodemem po przedmioty Uwusia, bo był naszym sojusznikiem. Uwuś się wywalił w ostatnim odcinku, no i nie zabrał tych przedmiotów, a więc, znaczy w ostatnim, w sumie w, odcinku, w pierwszym odcinku. No a więc poszliśmy, ale gdy wyszliśmy z tej kopalni, stało się coś strasznego. Dobra, chodźcie, chodźcie, idziemy, chodźcie, chodźcie.
Jesteśmy. Chodźmy. Ej, obu mnie bije!
Ej, co robisz?
Obu mnie bije!
Nie! Nie!
Aha.
Jest! Zabity! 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 Mamy to!
Dobra, jest, jest.
Jest! Po tym postanowiłem poczekać, aż obaj panowie do mnie wrócą i porozmawiać z Uwusiem, dlaczego nas zdradził i tak dalej. Czyli my chcemy z nim sojusz, zobaczcie, on tam jest. Czy coś chcesz na sojusz?
Chcemy sojusz z nim.
Chcesz coś za sojusz? Nie wiem, jakiś... No, masz dioryt na sojusz.
To jest żelazo, żelazo chcę.
Dobra, jedno ci syknę.
Mogę mu dać buty?
Nie, d- trzy żelaza, trzy żelaza, trzy żelaza.
Nie, nie, dobra, tyle ci nie dam. Kurde.
Pomóc ci?
Nie, dobra, uciekamy, uciekamy.
Uciekamy? Dobra.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Ej, dobra, jest, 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 złote jabłko.
Czekamy.
Dawaj, dawaj. Uważaj. Jest, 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 do, uderzyłem go. Dobra, Wiktor, uważaj, uważaj. W kobłębach jest? Nie no. Dawaj go w łeby. Łeby, ja mam łeby.
Czeka, dawaj, goń go, goń go!
Łebuj go.
Do łódki, do łódki!
Dobra, gonimy go. Do łódki. Nie, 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 nie weszłem. Nie wesz, nie wszedłem do łódki, do łódki. O kurde. Dobra, leć za nim.
Goń go, goń go, goń go, goń go.
Leć za nim sam. Leć sam, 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 sam. Sam łódką. Dawaj, szybko. Musimy go do, do, dogonić. Kurde, szkoda, że łuk, na łuku nie mam strzał.
Łódkę, weź łódkę, bierz łódkę! Nie, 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 nie. Nie, z- zostań, zostawaj, zostawaj, zostaj, zostaj, zostań.
Dawaj, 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 dawaj.
Go, nie, no nie. Nie, uciekł chyba.
Nie, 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 nie uciekł, nie uciekł, nie uciekł. Dawaj, widzimy go na mapie, no widzimy go na mapie. O, tak, tak.
Stój, nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Nie ruszaj się.
Gdzie on jest? Widzę go, widzę go na mapie.
Płynął. Dawaj, płyń po niego, płyń po niego, ciul ze mną. Ja zostanę.
Dobra, wyjdź na ląd, wyjdź na ląd, nie ruszaj się, wyjdź na ląd. Jestem wokół ciebie, wyjdź na ląd.
Dobra, wyszłem.
On niech on, on niech wyjdzie, on!
Wyszedłem. Tu.
Wyłaź na ląd, wyłaź na ląd. Wyjdź na ląd, wyjdź na ląd. Jest w łebach, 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 jest w łebach.
Po łebach, w łebach, w łebach, w łebach. Dawaj, w łebach go. W łebach, dobra. Jest w łebach. Ej, nie, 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 żeby nie uciekł. Łeba. Mm, o, zły łeby.
Dobra.
Co nie?
Co on robi? On, on chce nas zabić. Zabijamy go? Masz coś do powiedzenia? Masz coś do powiedzenia?
Niszczę mu ten crafting. Ej, bo on chce wyjść.
Ucieka! Nie! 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 No i właśnie tak zabiliśmy Jędrka ponad dwa razy, bo no jakoś nie chciał zbytnio sojuszu. A prosiliśmy go bardzo o ten sojusz, no ale jak widać, no to on nie był skłonny do owego. No a teraz zostało nam tylko wrócenie do bazy. No i zobaczycie, jaki projekt będziemy wtedy chcieli zrobić. No i właśnie w drodze powrotnej tutaj znalazłem takie coś. I zobaczcie, co tu jest. Jaki tu jest widok. Pato.
A lód?
Lodu tu...
Najważniejszy. Najwiesz- najlepsze jest to, że U W jest chyba jeszcze na serwerze i mi się wydaje, że on planuje jakąś zemstę.
Tak, on wraca po itemki, mi się wydaje.
On planuje zemstę. No Boże.
Nerko wszedł. Jest git lód nawet. Git bym powiedział.
No nie ma tu żadnego lutu przecież.
Jest na samej górze. Na samej górze tej wieży jest.
Jest jakieś coś żelaznego czy coś?
Wejdź, ale nie, dobra, tu będzie coś jeszcze lepszego. Patrz. Tu jest, tu jest skrzynka. Weź sobie to tam. A czy jabłka mi daj, jabłka mi daj. A patrz tutaj.
O, chociaż jedno jabłko, żeby sobie zrobić?
Tu będzie.
Please.
Aha, masz.
Wysypałeś mi?
Już, już, masz.
Gdzie mi dałeś to jabłko?
Ej, patrz co tu jest. Tu musi coś mocnego być.
Tu na samej górze?
No, pato. Wiesz, co się stanie, jak zapalimy to?
Co? Wszystko wybuchnie?
Nie, ta wieża się zapali cała.
Co? Co?
Dźwignię. Ja robię, robię dźwignię.
No nie ma tu lutu. Ej, nie ma tu lutu.
Ale ja chcę to zapalić. Ja to po prostu chcę zapalić. Pato. Pak to, jak to wygląda z zewnątrz.
Ole mega!
No, fajna strukturka. A wiesz, że tu u góry coś jeszcze będzie chyba. Moi drodzy, mega, ale długo tu, długo tutaj szliśmy dosyć, nie?
No, bardzo długo nawet bym powiedział szczerze.
No, jeszcze, a wiecie, że jesteśmy około w połowie drogi. Ej, na mapce mi się chyba generuje kolejny jakiś budow- budowla.
Pan?
Tak! A nie, dobra, to jest, to jest ten, to nieważne, to nieważne. Ej, dobra, Nikodem, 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 Nikodem. Chodź na chwilę, chodź na chwilę, wejdź tu, wejdź tu na górę.
Poczekaj, bo prawie spadłem. Poczekaj, poczekaj.
Masz wodę. Nie masz psychy stąd dolecieć tam, do tego jeziorka. Patrz.
Nie dolecę. Nie, ja się bolę. Boję.
Ale tu jest bliższe, tu jest bliższe. Spróbuj tutaj, patrz.
Nie, boję się zdednę. Ja boże, boję się, że zdednę.
Dawaj. Ja ci dam wiadro wody, jakbyś musiał klacza robić.
Nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Stary.
Nie, nie, to daj klacza. Zrobię klacza.
Masz.
Spróbuję chociaż. A jak nie zrobię, to ciul.
No dawaj.
Ej, boję się. Ej, dobra, próbujemy robić klacza, widzowie.
Czekaj! Stój, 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 stój. Chcę nagrać.
Nie, tylko ty mnie nie spychasz, bo inaczej ten.
Dawaj. Nie, ja tutaj, ja tutaj sobie kamerę zrobiłem.
Okej.
Żeby to widzieć, jak ty tam lecisz.
Mam robić water skilla? Water skilla od razu mam robić, czy ten?
Dobra.
Czy... Musiałem zrobić. Musiałem zrobić.
Postaw wodę, postaw wodę, ja tam skoczę do ciebie, postaw wodę.
Poczekaj, no postawiam. No, masz. Tylko traf! O, dobra, trafiłeś. O, piękny water skill, chłopie.
A daj mi teraz, ja stąd zrobię. A!
Ale clean było.
Daj, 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 daj.
Ale to było clean.
Yeah. Uf, uważaj. Oj, problem, że ja teraz do ciebie nie zejdę. Chyba.
Ja ci zaraz wyleję, ja ci zaraz wyleję. O kurde. Ej, dobra, bo tu jest dużo mobów ogólnie. Masz wodę, masz wodę! Masz wodę ci wylałem.
Wlewasz mi?
Wylałem, no.
Jest trafiony, zatopiony. Trafiony, zatopiony. Oj, to świeczo, świ-, tfu. To się ładnie świeci.
Czekaj, wodę zabiorę swoją.
Dobra, biję zombiaki skryta tego patelki. Ole, patelkę im walę na ryju.
Kurde, jedzenia nie mam. Dobra. Brawo.
Ej, mogę zobaczyć, ile bije taki kryt z patelki?
Ja, ja mogę, ja mam mega mało, więc ja ci sprawdzę. Ile?
Pięć serc.
O kurde! I my się dziwimy, że...
To jest tak O P.
My się dziwimy, że to Uwusia tak łatwo zabiło.
Na dwa hity, no bo dziesięć serc, tak?
No. Dobra, moi drodzy, no to ja biegnę dalej do, do tam, na, tam, nie? Bo tam, w tamtą stronę. Dobra. Ja biegnę. To ty, to ja, to biegniemy w sumie razem. No i po powrocie do wieży postanowiłem zajść do kopalni z, z Nikodemem, tam gdzie spotkałem spawner z, z Patrykiem, no i po prostu zrobić mob grinder szkieletów, z którego będziemy zdobywać level, kości, łuki, strzały i także nowy item, który jest z modów, czyli gwiazdę, czyli jakąś tam gwiazdę, nie pamiętam jak ona się nazywała. No i właśnie chodzi o to, że dzięki tym gwiazdom da się dojść do takiego bossa i dlatego ich potrzebujemy. No, REDZIK widzę odbudowuje wieżę, bo wysadził ją creeperem, no ale to już tam nieważne. Już po chwili Mob Grinder prezentował się dosyć dobrze, jak widzicie w tej chwili na ekranie. No, był on dosyć dobry, no i zaraz będą tutaj spadać szkielety i zaraz budujemy dosłownie naszą bazę, już tak docelowo naszą bazę, bo to jest Mob Grinder. No bo z tego Mob Grinderu jakby szkielety będą spadać do naszej bazy, to zobaczycie zaraz. Po jakimś czasie nasza baza prezentuje się już nawet dobrze, nawet wziąłem gościa, który będzie nam go żelazo handlował, taki krzacik z moda jakiegoś. No i do naszej farmy, naszej bazy wpadały już szkielety, z których mieliśmy dosyć spore levele. No ale niedługo jak zrobimy tu enchanting, dopiero będziemy mogli wykorzystać takie levele. Jeszcze tutaj handluję i patrzę na oferty, no i zrobiliśmy sobie takie skromne wyjście z naszej bazy. No i w sumie to już wychodzę z tej bazy, nie wiem czemu. Wychodzę, gdzieś pewnie z, idę z nimi pofarmić albo coś takiego. No i lecimy dalej. A i tak na koniec macie jeszcze pokazane, jak działa ta farma. P S pogodziliśmy się z Nerko.
Nie, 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 nie. Kto myślał, że to koniec? Wiadomo, że to nie jest koniec tego odcinka. Zdobyliśmy pierwszego Soul Stara, co wam się wam pokazuje. Ale i także teraz postanowiliśmy pójść do Netheru. Nikodem w ogóle dołączył do gry, bo nagrywamy to chyba dzień po dniu. Czyli, że tamte nagrania były innego dnia, chociaż nagrywaliśmy to do-, dosyć dawno, dlatego no nie pamiętam dokładnie. No ale ja teraz będę wyruszał pod Nethera, ne, Netherite, Netherrack. Nie, obsydian, żeby zbudować portal do Netheru. W międzyczasie poza obsydianem kopałem także diaksy, no i wykopałem ich nawet sporą ilość, chociaż to nie wszystkie, które wykopałem na razie. A końcową ich ilość zobaczycie na końcu, a nie na końcu, no zobaczycie po prostu później. Końcowo wykopałem trzynaście diaksów, co widzicie, a skraftowałem chyba z nich, zobaczycie w sumie co, bo nie pamiętam dokładnie, jeszcze zobaczymy. Z owych diamentów wytworzyłem sobie klatę, także enchanting i w sumie chyba i łopatę. I resztę oddałem Nikosiowi, żeby też mu coś zostawić. Stworzyłem sobie, mam, zenchantowałem sobie klatę. No i spodenki i miecz na jakieś gówno, no w sumie nie wiem, po co ja to zrobiłem. A potem wyruszyliśmy do Netheru w poszukiwanie bastionów i pałek Blaze'a, bo chciałem bardzo je zdobyć, bo pałki Blaze'a były nam potrzebne, żeby wyruszyć do Endu. I jak się okazało, zdobyliśmy je, ale to dopiero w dalszej części filmu. Nie wiem, czemu ja wracam do Overworlda. Już po dłuższej, dłuższym czasie zdobyliśmy bardzo dobre itemki, które widzieliście przed chwilą w moim ekwipunku. Za to było bardzo trudno, jak widzicie, mam dwa serca i no, zdobyłem dosyć dobre itemki. Zdobyłem też dużo pałek Blaze'ów z Nikodemem, połowę lutu wziął, Nik lutu wziął Nikodem, ale miałem aż cztery sztabki netherite'u i parę debrisów, z których zrobię te, od... jeszcze jedną sztabkę netherite'u, no ale w sumie to już tyle.
W bazie nie zrobiliśmy już nic ciekawego, zdobyliśmy tylko parę tych setów. Postawiłem mój stone'a, zebrałem go i wziąłem do skrzynki. Chciałem zobaczyć tylko, czy działa. No i w sumie zdobyłem dosyć dobre sety. Widzicie tutaj skrzynkę, w której są większość itemków. Także mam pałki Blaze'a i pięć sztabek Netherite'u. No i w sumie na tyle chciałem w tym odcinku. Jak mówiłem, to jest odcinek bardzo ze zdobywania itemków, a takie prawdziwe odcinki będzie w następnym, bo wyruszyliśmy na Ender Dragona i mogę wam tylko tyle powiedzieć.